Co tutaj jest zmienione w samochodzie? Bez tłumaczenia wszystkich szczegółów. Jeżeli ktoś by naprawdę chciał dużo wiedzieć, zapraszam na stronę, wszystkie modyfikacje tam wrzucam. Tak? Także v8terror.com. Cała lista jest. Natomiast czym się różni od zwykłego? Silnik to jest dalej LT1 V8 silnik, oryginalnie 5,7 litra. Tutaj mamy trochę zmian dokonanych, mamy 6,3 litra silnik. Oryginalnie samochód z fabryki wychodził ten w 93 roku, czyli 31 lat ma samochód. To było 275 koni. Teraz mamy ponad 600 koni i ponad 800 Nm. Także to jest bardzo duża różnica. Oprócz tego skrzynia też zmieniona, żeby tutaj nam się to wszystko spinało. Jest to automat czterobiegowy w tym momencie. Tylny most też troszkę pozmieniany. Na pewno będzie można na jakichś przebitkach pewnie zobaczyć opony. Tak? Opony są kluczem, jeżeli chodzi o 1/4 mili, także tutaj jeżdżę na semi-slickach, dosyć spore opony, miękka guma, tak żeby moc samochodu przekładać. No i oprócz tego dostosowane zawieszenie, tak? Zawieszenie jest zmienione, tak żeby ten samochód, prosto tłumacząc, przy starcie super się składał, tak? Bo to, że samochód ma dużo mocy, on jeszcze musi na tej nawierzchni usiąść. Żeby on na tej nawierzchni usiadł, to zawieszenie musi fajnie pracować przy starcie. Tu było bardzo ciężko <laughs> ustawić to wszystko. Udało nam się, bo te czasy się poprawiają. Także, no i oprócz tego, no troszeczkę wagi z samochodu jest zdjęte. Tyle, co mogliśmy, cały czas w klasie street zostając, czyli samochód dopuszczony do ruchu. Fotele kubełkowe, ze względu na to, że i ściągana kierownica, żeby było łatwiej wsiadać, wysiadać, bo jednak no, bezpieczeństwo tego, że jak się siedzi w kubełku, to jest się przyklejony do tego samochodu, tak? Ten samochód, ja wiem, 1/4 mili, wszyscy wiedzą, to jest jazda na wprost, tak? Nagram jakieś filmiki kiedyś z samochodu, jak to wygląda, szczególnie jak ten samochód gubi trakcję, to wtedy widać, że człowiek w tym kubełku lata. Na zwykłym fotelu byłoby ciężko. Co więcej, Maska jest troszeczkę wymieniona, żeby to wszystko mogło oddychać, bo ten silnik naprawdę potrafi się grzać. Pierwsze zawody kiedyś, jak pojechaliśmy, pierwsze testy w ogóle na 1/4 mili, to mieliśmy, to było w Olsztynie, temperatura była ponad 30 stopni, nam się zaczęły plastiki topić, peszle i tak dalej pod maską, więc tutaj naprawdę trochę tutaj musieliśmy modyfikacji wrzucić. Ciekawostka, chłodnic tutaj wszystkich, łącznie z główną chłodnicą i od wspomagania, i od sprężarki. Jest ich tutaj bodajże 8 albo 9, <laughs> także wszystko po to, żeby właśnie gdzieś ta temperatura była taka, jak być powinna. No i co? Silnik, tak jak mówiłem, jest V8, ma kompresor, tak? Oryginalnie ten samochód to był silnik wolnossący, ma dodany kompresor, który naprawdę <laughs> potrafi dodać dosyć sporo mocy. Tu nie mówimy o tym, że gdzieś nam 5% przyrostu się robi, tylko ten samochód bez kompresora miałby jakieś 430-440 koni, z kompresorem ponad 600. Jest tak skonstruowane wszystkie te modyfikacje. Także prosto tłumacząc, to jest to, co jest samochodem <laughs> zrobione. Mogę chętnie poopowiadać więcej, jak ktoś jest zainteresowany, śmiało można pytać. Historia, słuchaj, zaczyna się za dzieciaka, czyli Knight Rider, drużyna A i wszystkie różne inne tego typu filmy. Tak to się zaczęło. Zajawka na amerykańskie samochody i zostało 40 lat z hakiem i jest to dalej ze mną i myślę, że będzie na bardzo, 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 bardzo długo. Także stąd temat. <laughs> W pewnym momencie, jak dotarło do mnie, że można mieć amerykański faktycznie samochód, że to już nie jest tylko oglądanie telewizji, ale można, no to właśnie z racji tego, że Knight Rider to był dla mnie numer jeden oczywiście, czyli też Pontiac Firebird, czyli to samo mniej więcej co tutaj, tylko wcześniejszy model i zacząłem szukać. Okazało się, że no w sumie dwie przecznice dalej stoi taki samochód, w sumie nawet jest do sprzedania, a miesiąc później już go miałem. <laughs> To był Pontiac z 91 roku, Pontiac Firebird.
Bardzo fajny, strasznie żałuję, że już go nie mam. Także to był pierwszy amerykański samochód, który miałem. Później przyszła razem z amerykańskimi samochodami zajawka na 1/4 mili i wszystkie te wyścigi. Gdzieś o tym zawsze wiedziałem, gdzieś widziałem na internecie, jak te samochody amerykańskie przerabiają. No i przeprowadziłem się do UK. Jak się przeprowadziłem do UK, tam jest tor, który nazywa się Santa Pod. Jest jeszcze jeden tor, który już nie istnieje, Shakespeare County. Tam byłem na pierwszych zawodach i tam już tamta choroba zaczęła się na pełną skalę. Już wiedziałem, że będę chciał się ścigać. Już wiedziałem, pod jakim kątem będę przerabiał samochód amerykański. No i wtedy, mając jeszcze poprzedniego Pontiaca, stwierdziłem, że poszukam dalej i znalazłem ten oto samochód. Mam go już lat 13 bodajże. Nie zawsze był tak zmodyfikowany. Jak go kupiłem na początku, to był samochód bardzo cywilny. Ale z racji właśnie tej zajawki na 1/4 mili, no wiedziałem, że te tutaj zmiany się będą pojawiać. Wiadomo, w międzyczasie gdzieś dzieci się urodziły, tak? Więc tutaj w odstawkę troszeczkę zabawki poszły, bo tak musi być, trzeba mieć priorytety. No ale potem to wszystko wróciło. Ja cały czas jeździłem na te zawody, nawet tym samochodem w Anglii też na zawodach byłem, co prawda bardzo, bardzo amatorsko, ale byłem na najlepszym torze w Europie, właśnie Santa Pod, do którego naprawdę bardzo chciałbym wrócić już tym samochodem. No i co? Przeprowadziłem się do Polski i stwierdziłem, że kurczę, fajnie by było jednak ten samochód po prostu zabrać troszeczkę półeczkę wyżej, tak? Czyli zacząłem się interesować tutaj, jakie są te ligi i tak dalej. Okazało się, że no jednak ci ludzie tu też się ścigają na ćwiartkę, nie tylko w Stanach, nie tylko w UK. No i zaczęły się kolejne modyfikacje, zaczęły się pewne zmiany, rozmowy z ludźmi, którzy już tutaj gdzieś się ścigali, wyrabianie znajomości, troszeczkę tak też od zera, bo mieszkałem za granicą 12 lat, więc dużo rzeczy mi umknęło w Polsce, łącznie z całym rozwojem Polski, <laughs> która się piekielnie zmieniła przez 12 lat. No i zacząłem na początku ten samochód zacząłem sobie tak przerabiać krok po kroku, może jeszcze troszeczkę lepiej, troszeczkę więcej, ale w pewnym momencie doszedłem do takiego etapu, że stwierdziłem, ok, Niech to już jednak będzie zabawka, jeżeli będzie za głośna, jeżeli będzie za szybka i tak dalej i niewygodna do codziennej jazdy, to taka będzie. Nigdy nie był to samochód, którym chciałem jeździć codziennie, bo to jest po prostu, to jest autentycznie moja duża <laughs> zabawka. Jestem dużym dzieckiem z dużą zabawką. I tak się to zaczęło. I tutaj już w Polsce te największe modyfikacje, które tutaj były porobione właśnie, żeby jeździć na te zawody tutaj w Polsce, no to to było tutaj robione przez dwa warsztaty, z czego z jednym do tej pory cały czas współpracuję na bieżąco. Jest to człowiek, który jeździ ze mną na zawody, którego serdecznie pozdrawiam, Chester and Basil Garage. Także i zaczęło się właśnie jeżdżenie, zaczęło się pierwsze puchary, zaczęły się poprawianie czasów i co mogę więcej powiedzieć? No, i cały czas jest ta pasja i to jest najfajniejsze, że to się wszystko opiera o tą pasję, bo to nie jest tak, że tutaj jadę na zawody i chcę mieć koniecznie pierwsze miejsce i tak dalej. Mnie tak naprawdę patrząc na wyścigi na 1/4 mili, to tak naprawdę mnie kręci i ściganie, i zimowe projekty, tak jak teraz. Jestem bardzo podekscytowany tym, że już jutro zaczynam rozkręcać ten silnik, wprowadzając kolejne modyfikacje. Kręci mnie to tak samo jak zawody. Także to jest właśnie fajna rzecz w tych zawodach na 1/4 mili, że oprócz ścigania się i tych wszystkich zawodów, możliwości spotykania się z zawodnikami i zdobywania miejsc i poprawiania czasów w ogóle, to jest faktycznie ten czas na przygotowanie w sezonie zimowym, bo na 1/4 mili nie da się ścigać w zimie. Jest to nierealne ze względu na to, że potrzebna jest pogoda w miarę dodatnia, <laughs> to znaczy temperatura w miarę dodatnia i na pewno nie może być zimno, nie może być deszczu, bo tutaj wszystko opiera się o przyczepność, tak? Jazda do przodu jest troszeczkę inna niż wszystkie jakieś tam OS-y i tak dalej. Jazda do przodu opiera się głównie właśnie na przygotowaniu samochodu i na tym, żeby przełożyć, jeżeli się już dochodzi właśnie do takich sensownych, większych mocy, tak jak tutaj, jak zrobić, żeby ten samochód, który ma tej mocy dużo, żeby on to jeszcze przełożył na nawierzchnię. Tak naprawdę w ćwiartce to jest chyba najtrudniejsza rzecz, tak? Bo zbudować silnik, który ma piekielną moc, to jest wszystko bardzo proste. Może nie bardzo proste, ale <laughs> jak się ma fundusz, to już naprawdę są ludzie, którzy przetarli szlaki i tak dalej. Natomiast żeby to wszystko hulało na torach, tym bardziej, że no w Polsce nie mamy profesjonalnych torów do 1/4 mili, tylko to są lotniska mniej lub bardziej przygotowane, No to tu jest walka, tak? Tu jest walka z trakcją, tak? To jest olbrzymie wyzwanie. I tak to na chwilę obecną wygląda. Ja ścigam się, do tej pory ścigałem się w dwóch ligach. W Polsce są trzy ligi, jeżeli chodzi o 1/4 mili. Ja ścigałem się w King of Poland oraz w Grand Prix Polski. Oprócz tego jest jeszcze liga pod nadzorem PZ Motu, Fastback, w której też planuję w następnym roku się pościgać. Także tych zawodów trochę jest, naprawdę wybór mamy spory. Żebym nie skłamał, w następnym sezonie już kalendarz jest ogłoszony, tych zawodów jest bodajże, nie wiem, 12-15, to jest naprawdę dużo. Także nie jestem w stanie na nie wszystkie jeździć, nie jestem w stanie tego, że tak powiem, ogarnąć czasoprzestrzennie oraz finansowo też, bo to niestety każdy wyjazd kosztuje, to jest paliwo, to są części, które się zużywają i tak dalej, no <laughs> jest tego trochę, ale no będę cały czas jeździł i starał się tutaj poprawiać czasy, bo tutaj taki numer jeden, fajnie jest wygrywać, fajnie jest być pierwszym, drugim, trzecim, ale mnie osobiście jeszcze większą satysfakcję daje poprawianie czasów, poprawianie w ogóle performance'u całego samochodu. To dla mnie jest to, pokusiłbym się nawet, że jest to ważniejsze niż te wszystkie puchary, bo to jest tak naprawdę, no puchary to jest gdzieś tam wypadkowa tego, że właśnie się to poprawia. Także ścigam się tu w Polsce od lat 2. 2 lata temu ścigałem się tylko w jednej lidze, w klasie Street. Co oznacza klasa Street? Jest to klasa, w której może jeździć samochód, który jest dopuszczony do ruchu ulicznego. Ten samochód jest dopuszczony do ruchu ulicznego. Nie jest może najbardziej komfortowy do jazdy na co dzień. Najcichszy też nie jest, ale jest dopuszczony. <laughs> Wszystkie modyfikacje, które mam tutaj zrobione, one są pod kątem regulaminów właśnie tych dwóch lig, tak żebym mógł właśnie w tej klasie street jeździć. Także 2 lata temu jeździłem w King of Poland. Udało mi się zająć tutaj w Polsce trzecie miejsce w swojej klasie, z czego byłem naprawdę super zadowolony. W pierwszym sezonie poprawiliśmy niemiłosiernie czasy. To byłem wręcz w szoku, że udało nam się dojść do aż takiej poprawy czasów.
I teraz no, jest końcówka 2024, tak? Czyli skończył nam się już sezon, już było rozdanie pucharów i muszę powiedzieć, że w tym sezonie poszło mi jeszcze lepiej. W King of Poland w klasie Street RWD Turbo, czyli napęd na tył, samochód doładowany, turbo lub sprężarka. W King of Poland zająłem pierwsze miejsce w klasyfikacji generalnej, więc naprawdę cieszę się. I w Grand Prix Polski zająłem drugie miejsce w klasyfikacji generalnej, znowu poprawiając czasy, także przeskok przez te 2 lata do czasów, które teraz ten samochód robi, jest niemiłosierny. Naprawdę, to jest straszna różnica. Samochód w pierwszym sezonie zrobił na pierwszych przejazdach jakieś 13,3 sekundy na 1/4 mili, przekładając na coś, co bardziej może sobie ktoś wyobrazić, od 0 do 100 robił jakieś 5,6 sekundy, 5,5 sekundy. I tak było 2 lata temu. Progres przez ciężką <laughs> pracę tutaj i moją, i warsztatu, i wszystkich znajomych, którzy mi pomagają, bo mam tutaj grupę. Pozdrawiam Fabiana, który jeździ <laughs> ze mną na wszystkie zawody. Bez niego bym nie dał absolutnie rady. Właśnie od tych ponad 13 sekund, gdzieś tam 5,5 sekundy do setki, doszliśmy tutaj w tym sezonie do 10,60 na 1/4 mili. To jest już naprawdę szybko. Od 0 do 100 ten samochód najszybciej zrobił 3,01 sekundy. Także powiem szczerze, samochód, który robi 4 sekundy w górę do setki, jest szybki. Samochód, który robi 3 sekundy albo nawet niżej, tutaj czuć, tak? Jak już startowałem i robiłem te czasy właśnie w okolicach 3 sekund do setki, faktycznie czuć, że tutaj lekko klatkę przygniata przy starcie. Tym bardziej, że tutaj ten odrzut no, jest dosyć spory, tak? Przy samym starcie. Także progres super, jestem bardzo zadowolony. No i co? No, sezon się skończył, no ale plany są następne. Tutaj następne kolejne modyfikacje będą. I w następnym sezonie nie wiem jeszcze dokładnie, w których ligach będę jeździł i tak dalej. Czy będę chciał cały sezon próbować przejeździć, czy skupimy się na biciu czasów na poszczególnych torach. To będzie wypadkowa czasu i pieniędzy, <laughs> czyli standard, tak jak zawsze. Natomiast no, cel mamy bardzo ambitny i tutaj mam, no, generalnie ja ścigając się, no, mam taki swój team, tak? Czyli jest właśnie ten Fabian, jest Wasyl, aka Paweł, tudzież na odwrót, właśnie z Chester and Wasyl Garage. Jest kupa innych osób, które też ze mną jeżdżą. Mój brat, który jeżeli tylko może, gdzieś jeździ na te zawody i wszyscy mamy jeden cel, jak najszybciej, żeby to jeździło, żeby nie wybuchło i żeby było powtarzalne, bo zrobić bardzo dobry czas raz to można, ale zrobić bardzo dobry czas 5 razy pod rząd, to znaczy, że coś działa, że to nie było gdzieś tam wyciskanie czegoś na siłę i potem wybuch na przykład silnika, tudzież skrzyni lub czegoś innego, tak? Także następny sezon plan jest taki, zejść poniżej 10 sekund na ćwiartkę i liczę na to, że do setki będziemy już jeździć w okolicach, mam nadzieję, 2,7, 2,8 sekundy. A jeżeli będzie <laughs> szybciej, to będę w niebo wzięty. Tym bardziej, że prawda jest taka, jeżeli chodzi o ten sezon 2024, w poprzednim sezonie mieliśmy cel zejść do 11 sekund. I to nawet nie niskich, tylko średnich 11 sekund. Sezon 2 lata temu skończyliśmy najlepszym czasem 12:01. Na następny sezon był właśnie cel, żeby robić te jedenastki i w połowie sezonu zrobiliśmy 10:60. <laughs> Gdzie i ja byłem w szoku, i mechanik był w szoku, że udało nam się zrobić tak szybko, bo to, że wiedzieliśmy, że ten samochód tyle pojedzie, to jest wypadkowa części i tego, jak to jest wystrojone i tak dalej, ale no, wydarzyło się to trochę szybciej, także teraz zobaczymy. No ale to już teraz się robią schody, tak? To już żeby z 10:60 zejść do wysokich dziewiątek i właśnie tej prędkości takiej, to już jest naprawdę, to jest <laughs> nakład pracy jest bardzo duży, żeby schodzić właśnie o 0,1, 0,2, 0,3 sekundy i są też pewne granice, bo samochód dalej jest streetowy, czyli jest dopuszczony do ruchu i pewnych modyfikacji nie mogę robić. Nie mogę go na przykład odchudzić dużo bardziej, bo po prostu są pewne regulaminy, do których tutaj, których muszę pilnować. A wiadomo, no, obniżając masę samochodu drastycznie, można zrobić te czasy lepsze. To nie tylko dla ludzi, którzy się nie ścigają, to nie jest tak, że tylko moc robi tutaj czasy. Czasy robi moc samochodu, czasy robi waga samochodu i też zawieszenie, tak? Bo ten samochód jednak musi się trzymać drogi, a to jest naprawdę bardzo, bardzo ciężkie. Zresztą no, zapraszam na kanał na YouTubie, wystarczy wpisać V8 Terror, wyskoczy od razu, jest trochę filmików z zawodów.
I jeżeli ktoś ma czas, żeby poprzeglądać trochę tych filmów, czy shortsów, czy zwykłych, to będzie widać na wielu tych filmikach, że ten samochód bardzo walczy z trakcją, tak? To, co robi najlepiej, to tak zwany burnout, <laughs> czyli po prostu opony po prostu kręcą się w miejscu, a nie chce łapać tej trakcji tak, jak powinien na gdzieś tak tych trochę gorszych torach. Jest to super widowiskowe. Naprawdę jak jestem na zawodach, to przychodzą do mnie, do nas w ogóle jako teamu naprawdę duże ilości osób, co to za samochód i w ogóle, bo jest głośny, bo po prostu tak fajnie jeździ i tak dalej. No, to jest fajne. Zresztą w ogóle zawody to jest fajna rzecz, bo to nie jest tak, że zawody to są tylko ludzie, którzy znają się na tych samochodach i tak dalej. To są ludzie, którzy gdzieś tam po prostu chcą coś fajnego zobaczyć. Też fajną rzeczą jest to, że część z tych ludzi przychodzi, rozmawia z nami, pyta, potem my im tłumaczymy, że słuchaj, ścigać się może każdy. Tak? Wystarczy przeczytać regulamin, wystarczy się zapisać. Nie trzeba mieć od razu samochodu wyścigowego, żeby w tych wyścigach na 1/4 mili startować. I powiem szczerze, to, z czego ja się cieszę, oprócz tego, że poprawiamy te czasy i w ogóle, no to jest kapitalne. Natomiast ja się cieszę z tego, że przez te parę lat, czyli te 2 lata takiego intensywnego ścigania się, zainteresowaliśmy naprawdę całkiem sporo osób, które dzięki temu, że z nimi rozmawialiśmy na tych zawodach i mówiliśmy, hej, to my jesteśmy normalnymi ludźmi z pasją, to my nie jesteśmy ludźmi, którzy gdzieś tam, nie wiem, jesteśmy mechanikami jakimiś tutaj z mega umiejętnościami. Nie, to jesteśmy ludźmi z pasją, po prostu chcą się ścigać i każdy to może zrobić. I no, dzięki temu autentycznie w tym sezonie zobaczyłem na wyścigach parę osób, z którymi rozmawiałem sezon wcześniej. Mówię, wpadajcie, nie? Piszą ludzie do mnie czasem właśnie, czy na Facebooku, na Instagramie i to jest super, nie? No bo bez tego, bez ludzi się ten sport nie rozwinie. No to jazda sama dla siebie jest fajna, ale jazda, gdzie możesz się cieszyć tym, co robisz i widzisz, że ludzi też to cieszy, to jest trochę inny i to jest inny poziom tej zabawy po prostu. Gdzie widzisz, że to jest jak granie w zespole. Też kiedyś grałem w kapelach i ma się satysfakcję z tego, że się nagrywa, że się coś fajnego tworzy, ale ma się podwójną satysfakcję, jak się widzi, że kogoś to też cieszy, nie? Także no idzie to wszystko fajnie, ale no mówię, to jest wszystko czas, pieniądze, mam dzieci, żonę, pracę i tak dalej. I jestem, no, Tutaj siedzę w garażu, jeżeli mam wolny czas, robię co mogę z tym samochodem, pchamy to wszystko do przodu, jest super, ale no Polska nie jest miejscem, gdzie na 1/4 mili można być profesjonalnym zawodnikiem, bo jeszcze tego nie mamy. No jednak nie jest to Ameryka, tak? W Ameryce można być faktycznie tutaj zawodnikiem na 1/4 mili w drag racingu profesjonalnym, który się ściga regularnie, co tydzień i tak dalej, i tam sponsorzy są bardzo duże pieniądze. Tu jest to pasja, zajawka. Może czemu Legionowo i w ogóle jak ten samochód tutaj się znalazł, jak ja tu się znalazłem. Także ja urodziłem się w Krakowie, a mieszkałem tam do 23, 4 roku życia, coś takiego. Potem mieszkałem paręnaście lat w Wielkiej Brytanii. I jak przeprowadzaliśmy się do Polski, szukaliśmy fajnego miejsca, gdzie będzie się dobrze żyło, <laughs> gdzie będzie spokojnie, gdzie będzie dostęp do, że tak powiem, wszystkiego, czego można. Patrzyliśmy na duże miasta. Patrząc na duże miasta, patrzyliśmy na to, gdzie można mieszkać obok tego dużego miasta i mieć wszystkie, że tak powiem, przywileje tego, że to duże miasto jest obok. I tak trafiliśmy do Legionowa. Także w Legionowie mieszkam od lat 6 albo 7. Gdzieś poprzez ludzi, których zacząłem tutaj poznawać, będąc totalną świeżynką tu w Legionowie, przyjezdnym tak zwanym, gdzieś słyszałem, że są gdzieś jakieś zloty, gdzieś coś jest i tak dalej. No ja tą swoją pasję to mam taką pasję, którą trzymam w garażu i na zawodach. I na zloty nawet nie, z racji czasu, nawet nie jeździłem bardzo często. Było bardzo blisko w tym sezonie. Jest coś takiego jak legionowskie klasyki, na które bardzo chcieliśmy się wybrać i już nawet się zapowiedzieliśmy, że będziemy i że pokażemy tutaj w ogóle samochód z Legionowa, w Legionowie, <laughs> żeby ludzie wiedzieli, że faktycznie jest ktoś, kto gdzieś jakąś pasję ma i ściga się i nawet te sukcesy jakieś są, ale nam się nie udało, ponieważ dzień później były zawody i no, priorytet był taki, żeby złożyć wszystko, żebyśmy mogli wystartować. Żałuję, że mnie wtedy nie było, aczkolwiek zajęliśmy wtedy pierwsze miejsce. <laughs> Więc coś gdzieś nam się te priorytety spięły. Także ja jestem w ogóle bardzo ciekawy, ile tutaj osób jest, które mają podobną pasję, bo ja widzę tutaj szczególnie te polskie starsze samochody. Widziałem tutaj Fiaty małe, Fiaty duże, jakieś Polonezy, nawet amerykańskie samochody też tu widziałem. Także no, na tyle czasu, ile mam, a czasu dużo nie mam, bo albo dużo pracuję, albo spędzam czas z rodziną, albo w garażu. No właśnie tutaj chciałem trochę osób poznać, <laughs> także jeżeli ktoś ma podobną zajawkę, śmiało można się do mnie zgłosić, ja chętnie zawsze z kimś na ten temat pogadam.
I mam nadzieję trochę zasymilować się tutaj z wszystkimi fanatykami czterech kółek, no bo jest ich tutaj trochę. Mamy tu 55 tysięcy ludzi bodajże, jeżeli się nie mylę, jeżeli nie więcej. Także no, śmiało, uderzać. Ja nie gryzę. <laughs>